W poniedziałek rozpoczęły się konsultacje społeczne koncepcji przebudowy Ronda Jagiellonów, które powstało w czasach, w których niespecjalnie przejmowano się problemem ludzi z niepełnosprawnościami.
Początku rondo to posiada wadę, a mianowicie nie jest przystosowane do poruszania się osób z niepełnosprawnościami. Stąd też zleciliśmy wykonanie koncepcji.
Wyjaśnia zastępca prezydenta Mirosław Kozłowicz, który zainaugurował konsultacje. Tuż po pojawieniu się wizualizacji, które zakładają powstanie ośmiu wind, pojawiły się obawy o sprawność tych wind, bowiem w wielu miastach obserwowany jest ten problem. W Bydgoszczy mamy chociażby dwie windy miejskie przy dworcu Bydgoszcz Główna, które nie działają od kilku miesięcy. Znacznie lepiej wypadają windy na perony będące w zarządzie P K P. Zdaniem Kozłowicza na Rondzie Jagiellonów nie musimy się obawiać powtórki.
My nie zakładamy takich, takich scenariuszy, że windy są nieczynne, bo nie zdążył przyjechać na czas serwis, czy nie, nie zostały wykonane przeglądy techniczne tych wind. Dzisiaj no, te, te, technologia wykonywania tego typu urządzeń, które, które funkcjonują dla ruchu pieszych, myślę, jestem przekonany, że jest na takim poziomie, że ta awaryjność naprawdę jest znikoma. I tak
Wszystko wskazuje jednak na to, że windy będą jednym z dominujących tematów konsultacji społecznych. Część społeczników chce, aby zamiast wind wyznaczono naziemne przejścia dla pieszych. Kropka. Ta koncepcja wstępnie została jednak odrzucona.